Cześć, witam Was z tej strony Mateusz Balcerek, redaktor naczelny portalu Oceniamy Deweloperów kropka p l. Widzimy się dzisiaj oczywiście jak co tydzień w rozmowie tygodnia. Moim gościem dzisiejszym z okazji tego, że nakręcamy odcinek techniczny, jest niezastąpiony pan Tomasz Wałachowski z firmy Tomabud. Dzień dobry, dziękujemy za przyjęcie zaproszenia.
Witam serdecznie. Witam ponownie.
Panie Tomaszu, tak jak się już umawialiśmy na początku lata, porozmawiamy sobie troszeczkę o przygotowywaniu tego naszego mieszkania do zimy, o pracach budowlanych, o termowizji oraz o ewentualnym osuszaniu, bo też takie problemy mogą się zdarzać z nadmierną wilgocią. Zacznę od takiego pytania, chociaż wiem, że akurat pan zawodowo się tym nie zajmuje, natomiast ma pan wiedzę na ten temat. Czy są wśród Polaków takie obawy co do tego, żeby oszczędzać energię poprzez odpowiednie zaizolowanie mieszkania, na przykład okien, ale też izolacji samych, samych budynków? Czy, czy, czy są takie telefony, czy dzwonią do pana zaniepokojeni ludzie, którzy po prostu się boją, że wydadzą na energię, na ogrzewanie mieszkania więcej w tym roku?
Na pewno dużo ludzi może nie mieszkania, ale w domkach jednorodzinnych jest, gdy wychodzi ekipa od izolacji na przykład poddaszy. Była izolacja w wełnie, klient oczywiście zawsze niby wierzy, ale dwa razy sprawdzi, więc dzwoni do nas, mówi, że ekipa skończyła izolację i czy moglibyśmy sprawdzić. Więc jeśli jest okres sprzyjający, gdy mamy odpowiednie warunki na zewnątrz i wewnątrz, jak najbardziej takie coś jest do zrobienia i do wykonania i nawet w tym momencie łatwiej to wykonać, ze względu na to, że ekipa może w stu procentach pracy nie zakończyć, czyli nie ma jeszcze wypłytowanego na sto procent, nie, nie poszpachlowanego tego poddasza, więc ewentualne poprawki są no, banalne do zrobienia i wtedy jest najłatwiej wykonać, no bo później jak przychodzi okres grzewczy, już mieszkamy raz, rok, drugi, trzeci, już klienci też bywali tacy, że dzwonią do nas i mówią: panie Tomku, bo nam wieje, albo zaczynają się robić wykwity na sufitach. No to przyjeżdżamy, tam wiadomo, dajemy im instrukcję, jak przy, przy, przygotować się do takiego e, przeglądu. No i ewidentnie widać na termowizji, że dane sufity mamy na przykład znaczące spadki izolacji. Wchodzimy na poddasza, patrzymy, tam jest normalnie brak wełny, brak izolacji, niechlujnie wykonana.
Czyli to jest największy problem, tak jak zresztą się domyślałem, po prostu w domach jednorodzinnych, tak?
Tak, tak, no bo mieszkania, pamiętajmy o jednej rzeczy. W mieszkaniach jest tak, że mamy sąsiada po lewo, sąsiada po prawo, klatkę schodową, która też jest odizolowana. Mamy jedną ścianę zewnętrzną, no a i, nad, i, i u góry, i u dołu sąsiad. Każda strona mamy oddzieloną termicznie, bo też tamten sąsiad nas jakby dogrzewa, bo te ściany jakby nie były, też są przewodnikami, więc mamy ciepło. Najgorzej właśnie w tym momencie Dlatego na tych odbiorach mieszkań ja zawsze klientom mówię, że przede wszystkim właśnie w okresach zimowych ktoś, kto mieszka na ostatnim piętrze, ma więcej ścian zewnętrznych nie, nie, jakby nieoddzielonych przez innego klienta lub na parterach. Wtedy ja uważam, że to ma duże znaczenie i duży sens wykonanie pomiarów.
A to jest ciekawostka, czyli w dzisiejszych czasach, kiedy raczej ceny energii spadać nie będą przez najbliższe lata, będą rosnąć, to jest taka ciekawa podpowiedź dla naszych widzów, którzy szukają mieszkania, że jeżeli nie chcą wydawać dużo pieniędzy na jego utrzymanie, to dobrze też szukać w tej części budynku, która jest otoczona innymi mieszkaniami.
Oczywiście. Ja to się... Oczywiście sami klienci umieją pieniążki liczyć i często jest tak, że w okresie zimowym na przykład wiedzą, że nie będą mieszkania wykańczać i mówię, ja sobie grzejniczki zakręcę, bo sąsiad, sąsiad zawsze mnie dogrzeje, nie? No i coś w tym jest, i coś w tym jest.
Jasne. Coś w tym jest, to prawda. No i też obowiązują pewne normy, które deweloper y, musi spełnić. A się tak zastanawiam, teraz mówił Pan o tych domach jednorodzinnych, od razu przyszedł mi do głowy ten projekt z y, domami bez pozwolenia, że ludzie sami sobie będą budować i że będą też odpowiedzialni za te domy.
Będzie więcej pracy.
Na pewno Pan będzie miał więcej pracy, bo no umówmy się, osoba bez wykształcenia budowlanego, która sobie stawia dom, okej, może jakoś zgodnie z projektem to postawi, tak? Ale wykonanie izolacji chyba jest najtrudniejsze.
Znaczy tam jest zawsze kierownik, który mhm. zawsze te etapy powinien przynajmniej nadzorować. Zawsze ktoś...
Ale wydaje mi się, że taki kierownik, jak znam rynek, to się będzie skupiał bardziej na bezpieczeństwie, a to czy dany klient będzie miał cieplej czy zimniej.
Teoretycznie do odbioru pozwolenia na użytkowanie izolacja też jest wymagana, więc do wpisu do dziennika też powinno być to wykonane, więc to już zależy od kierownika, jak podejdzie do tematu. Powiem tak, w większości jest tak, że, że te kierownicy bardziej do konstrukcji się przykładają niż do izolacji, bo twierdzą, że to później to jest jako wykończeniówka, klient sobie do, y, zrobi sam, ale dobry kierownik powinien też na to uważać, zwrócić uwagę.
To przejdźmy teraz może w takim razie jednak do kwestii mieszkań, bo w tym się też nasz portal specjalizuje.
Ale deweloperzy też i deweloperzy domy sprzedają.
Oczywiście, że tak. I pod tym kątem to też jest istotne, ponieważ mamy astronomiczną jesień. Chciałbym zapytać o kwestię termowizji bardzo popularnej. Na pewno klienci yy, dzwonią. No i jeszcze jak rozmawialiśmy na ofie przed włączeniem kamer, pan powiedział, że jeszcze im pan y, odmawia, bo zrobienie dobrej termowizji jeszcze może nie być e, możliwe. To jak to wygląda, co pana zdaniem jest potrzebne, żeby...
Tak. Tak, moim zdaniem, ja żeby przeprowadzić prawidłowo odbiór i uważać, że pracę wykonałem sumiennie i rzetelnie, zawsze klientom mówię, że temperatura wewnątrz, a na zewnątrz ma, ma być mniej więcej różnica piętnastu stopni lub więcej. Elewacje części nie mogą być nasłonecz-, stale nasłonecznione. E, Wszystkie ściany zewnętrzne, które będą podlegać e, pomiarowi, muszą być odsłonięte, czyli wszystkie firanki popodwijane, meble poodsuwane, bo często, gęsto jest tak, że przychodzimy na pomiary, ja e, oglądam sobie tą kamerką, w narożnikach widać jakieś tam obniżenie temperatury, pani się stresuje, pyta się dlaczego i tak dalej, że to pewnie jakiś błąd powodowany jakimś tam niechlujstwem ekipy, a ja jej tłumaczę, że jak szafka stoi albo jakieś łóżko, no to jak ma być cyrkulacja powietrza? Więc przy mniejszej cyrkulacji powietrza, wymianie powietrza też będzie niższa temperatura, bo jest troszeczkę większa wilgotność. To też nie można patrzeć, wziąć sobie kamerkę do, rę- do ręki i powiedzieć, o tu jest niebieskie, to jest zimno, to jest czerwone, to jest ciepło, tak? To tak nie działa. Jedna, jednak trzeba mieć jakieś tam pojęcie i wiedzę na temat zasad działania tej termowizji, no i w ogóle o takich pojęciach jak mostki termiczne, tak? Które są w, często w budownictwie i one są na co dzień, tak?
A też Pana zdaniem, nawet jeżeli już kiedyś tam dawniej sobie to mieszkanie odebraliśmy od dewelopera i już w nim mieszkamy, to jest takie działanie, które warto teraz przeprowadzić. To mówimy, że w niektórych przypadkach wzrosty cen energii, cen ogrzewania mogą sięgnąć nawet kilkuset procent.
Znaczy powiem tak,
Czy już po pewnym czasie jest to niepotrzebne i po prostu powinniśmy sprawdzić izolację okien?
jak najbardziej, bo nawet producenci stolarki okiennej wymyślili coś takiego jak system docisku okien, tak zwany lato-zima, czyli mamy mimośrody przy dociskach, gdzie w okresie letnim popuszczamy te, przykręcając kluczykiem, zmniejszamy do, jakby docisk do uszczelki. W tym momencie mamy większą infiltrację powietrza, ale za to w okresie zimowym zależy nam, żeby te powietrze dochodziło do nas w sposób kontrolowany, tak? Więc stolarkę sobie doregulowujemy, sprawiamy, że ona jest szczelniejsza, a przy tym staje się to ten dom trochę cieplejszy, ale nadal pamiętamy o tym, żeby zachować wentylację w budynku, co ludzie o tym zapominają. Niestety, bo to, że zamkniemy nawiewniki, które wszyscy deweloperzy tego wymaga, stosują, bo to jest wymagane przepisami, niestety zapominają o tym, że zamykając nawiewniki podwyższamy wilgotność, bo nie, bo nie wymieniamy powietrza po prostu, nie? I, a podwyższona wilgotność wcale nie jest lepsza niż lekki chłodek w mieszkaniu.
No to zdecydowanie, a na pewno większe szkody może przynieść, chociażby w łazienkach.
W łazienkach, w mieszkaniach, w samopoczuciu ludzie zaczynają y, więcej kaszleć, dusić się, więc to nie jest sprzyjające. No a ludzie myślą, że jak zamkną, to będzie cieplej, a to, a to nie zawsze za tym idzie, nie?
To warto o tym pamiętać, szczególnie dzisiaj, jeżeli będziemy chcieli zaoszczędzić, żeby sobie większej krzywdy nie <laughs> zrobić w ten sposób niż...
No ja bym zaczął o tym, żeby trzeba dobre kurtki kupić, szaliczki. <laughs>
To na koniec chciałem już Pana zapytać przy okazji sezonu jesiennego. E, pojawia się problem z wilgocią. Nie chodzi tylko, jak sam Pan zresztą wspomniał, nie chodzi tylko o sytuacje awaryjne, kiedy pękła komuś rura, ale wiem też, że jest Pan specjalistą od osuszania mieszkań. To jak na przykład to wygląda w sytuacji, kiedy jest, kiedy nie mówimy o takim ekstremum, że, że pękła rura czy, czy coś takiego, ale właśnie, że na przykład jest za duża wilgotność, która...
Ja to zawsze jak klient do mnie zadzwoni, jak zadzwoni z awarią, to wiadomo, wiadomo co trzeba robić, tak? Pozbywać się tej wody, wilgoci. Ale czasami jest tak, że klienci do mnie dzwonią i, mówię, i zawsze mówią, że mają na higrometrach zawsze te siedemdziesiąt procent, osiemdziesiąt procent wilgotności, nie wiedzą co z tym zrobić, czy może urządzeń użyć.
Tylko że ja zawsze zadaję pytanie, jak jest z wentylacją? Bo to nie jest problem postawić urządzenia, to wilgotność zbić, tylko ten temat wróci, więc trzeba się zastanowić tak naprawdę nad tematami konstrukcyjnymi, które są w budynku i jak można spowodować i albo zwiększyć no, wentylację, tak? Ją wzmocnić, bo
Czyli po prostu w takiej sytuacji, jak ta wilgotność jest za wysoka, ona wynosi siedemdziesiąt do osiemdziesiąt procent, to najpierw patrzymy tak na jakieś kwestie ewentualne konstrukcyjne, czy gdzieś tam jest problem z ewentualnie z fundamentami.
to nie wstawiam sprzętu i tak. Tak, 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 jak budynek.
Mhm.
Często jest tak, że ja sobie wejdę do mieszkania, sprawdzam sobie higrometrem, patrzę siedemdziesiąt osiem, siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent wilgotności, czyli prawie tyle, co mamy na zewnątrz, na przykład w niektórych okresach, albo jeszcze wyższa niż na przykład w okresie zimowym. A okazuje się, że pani za wszystkie nawiewniki e, pozamykała, wentylację e, mechaniczną, na przykład ma wszystko w szafkach pochowane, no bo przecież to brzydko wygląda, dla klienta to trzeba chować.
Mhm.
No i nagle się i dziwi się, dlaczego zaczyna być wysoka wilgotność, albo pokazuje mi jakieś tam ślady pleśni i grzyba w narożnikach, nie? Mhm. Wtedy wracamy do, do szkoły i tłumaczymy, na, jak działa zasada wentylacji, nie?
Czyli to tak naprawdę sprowadza się do oględzin, jeżeli mówimy o takim przewlekłym problemie, no a jak po prostu jest pęknięta rura, czy zalało podłogę, czy coś, to wtedy...
Tak, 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 no bo dużo... No to, to już wchodzi, wchodzimy, działamy po prostu już wiadomo sprzętem, żeby jak najszybciej tą wilgoć e, usunąć, żeby pierwsze nie przedostała się do sąsiadów, no bo to generuje jakby dodatkowe koszty, no i żeby zmniejszyć szkody w mieszkaniu.
Mhm. Mhm.
No ale to już jest temat.
I jaka to jest technologia? Taka jeszcze...
Znaczy są różne technologie osuszania.
Mhm.
Osuszać możemy na, w ogóle na kilka sposobów. Jest zwykłe osuszanie wentylatorami, to, to gdy mamy na przykład fajne powietrze suche w zimę i możemy sobie wspomóc cyrkulację powietrza i wymianę tego powietrza. Możemy e, osuszać kondensacyjnie specjalnymi urządzeniami, które po prostu e, działają trochę jak klimatyzatory, czyli w powietrze wilgotne wpada, tam się e, wyciąga, skrapla to, e, ta wilgoć, no i odchodzi do, do, do pojemniczka. A są też tematy, gdzie niestety trzeba tą wodę jakoś tutaj pod, pod, z podłogi wyciągnąć, bo mamy warstwy styropianu, gdzie wiadomo, styropian pełni funkcję akustyczną i te, termiczną i gdy on jest zawilgocony, tych właściwości traci oczywiście, nie? Więc w tym momencie są specjalne sprzęty działające ciśni-, nadciśnieniowo lub podciśnieniowo, w zależności od stanu, jaki mamy wtedy na mieszkaniu. Nawiercamy się w podłogę, montujemy sprzęt i tą wodę wyciągamy, a później tworząc cyrkulację między ścianą a podłogą, suszymy tę warstwę izolacji. No i trzeba też to wspomnieć, że przy takich awariach warto zawsze ubezpieczyć się u, dewelop-, u ubezpieczycieli.
Czyli tak to, tak to wygląda.
My w większości robót właśnie przeprowadzamy przez ubezpieczenia, ponieważ szybkie i jakby niezależne od klienta awarie Ubezpieczenie pokrywa koszty, a to są duże koszty.
To jest jeszcze normalne jakieś takie ubezpieczenie na mieszkanie od zalania, czy takie pakiety?
Tak, na mieszkania, tak, ale od warun- od nagłych zdarzeń tam jest zawsze y, klauzula taka, że od zalań, od y, przepięć, od pożarów, ale nie każde ubezpieczenie to posiada.
Mhm.
I też trzeba zobaczyć w klauzuli, czy nie ma jakichś ograniczeń.
No dokładnie, zawsze warto czytać umowy, o tym też przypominamy naszym widzom. Panie Tomaszu, bardzo Panu dzisiaj dziękuję. Myślę, że dzięki Pana wizycie wielu naszych i widzów, i czytelników dowie się, jak skutecznie zabezpieczyć e, mieszkanie na zimę e, i też z jakich usług korzystać w przypadku zawilgocenia albo chęci zrobienia termowizji, żeby nie trafić na cwaniaka, który po prostu przyjdzie, pomacha kamerką i, i sobie pójdzie.
No są tak niektórzy ludzie.
Jeszcze raz bardzo Panu dziękuję. Mamy nadzieję, że ten odcinek był dla Was pomocny. Słuchajcie, bo nakręciliśmy go w ramach naszej serii technicznej. Życzymy Wam spokojnej jesieni, żeby te rachunki ogrzewania za bardzo do góry nie poszły. No a my widzimy się już za tydzień w odcinku bieżącym, w którym będziemy omawiali bieżące sprawy. Do zobaczenia. Cześć.
Do widzenia.